Tu chodzi tylko i wyłącznie o zysk, o kasę, o kasę, jeszcze raz kasę. Proszę Państwa, Państwo jako kierujący, ile tu jest kierujących na sali? Prosiłbym o podniesienie ręki. No, przypuszczam, że więcej. Państwo jako kierujący jesteście narażeni po prostu na oszustwa straży gminnej. Żeby jeszcze było ciekawiej, to wcale nie budżety gmin, nie budżety miast zarabiają. Proszę Państwa, w większości zarabiają prywatne spółki, które od każdego mandatu wyegzekwowanego przez tego komendanta straży, proszę Państwa, dostają od 48, tak jak w Starej Kiszewie, w Pelplinie, w Gniewie, do 80 zł. Proszę Państwa, wy o tym nie wiecie, ale wy wspieracie prywatne spółki, które właścicieli fotoradarów. I proszę Państwa, taka jedna spółka, kupując fotoradar w kwocie, powiedzmy, za 120 tysięcy złotych, z 3 gmin, wiecie Państwo, ile może rocznie wyciągnąć? Zgadnijcie. Mało, 1,5 miliona. 1,5 miliona, to jest 1,5 miliona, które wypływa z kasy gminy i 1,5 miliona, nad którym już nikt nie ma, powiedzmy, kontroli. Proszę Państwa, jako stowarzyszenie żeśmy podjęli działania i żeśmy doprowadzili do pierwszego w Polsce, powiedzmy, wyroku, bo mnie poprosiła taka dziewczyna, żebym jechał z nią, bo dostała wezwanie ze straży gminnej ze Starej Kiszewy. Ja pojechałem tam od razu na wejściu, było 200, tym razem mogli nie dać punktów, a to pani podpisze już mandat, bo tam 15 kolejnych czekało. A w związku z tym, że było to zdjęcie z tyłu, ja żeśmy pomogli tej dziewczynie napisać, powiedzmy, zaskarżenie. I pierwsi w Polsce żeśmy doprowadzili do tego, że sąd uchylił prawomocnie nałożony mandat. Proszę Państwa, dla Was wszystkich zdjęcie z tyłu nie stanowi dowodu popełnienia wykroczenia. Tak orzekają w tej chwili już po tym, powiedzmy, to co nam się udało doprowadzić w tym grudniu w Kościerzynie. Sądy w tej chwili orzekają, zdjęcie z tyłu nie stanowi dowodu wykroczenia. Nie możecie być również, bo żeśmy również kwestionowali od ubiegłego roku, że straże gminne, strażnicy gminni nie mają uprawnień, proszę Państwa, do wzywania kogokolwiek innego, jak tylko i wyłącznie kierujących. Co się okazuje? To, co myśmy mówili we wrześniu ubiegłego roku, potwierdził w tym roku Sąd Najwyższy. I proszę Państwa, nie musicie się zgłaszać na wezwania Straży Gminnej. Proszę Państwa, my tu podejrzewamy, że jeszcze następuje jeszcze inne oszustwo i to gigantyczne oszustwo. Współpracujemy między innymi z ekspertami i ostatnio od ekspertów dostaliśmy takie coś, że proszę Państwa, Żeby pomiar był dokładny, żeby był rzetelny, musi być wykonany pod kątem akurat 22 stopni. Jeżeli jest pod kątem, więc wówczas jest rzetelna i wiarygodna, powiedzmy, prędkość. Natomiast istnieje uzasadnione podejrzenie, bo te prywatne spółki mają płacone tylko i wyłącznie od wyegzekwowanych mandatów. Więc komendanci robią wszystko, żeby tych mandatów, tych fotek było jak najwięcej. Więc jeżeli się przestawi ten fotoradar pod kątem 45 stopni, jak wynika z opinii naszych biegłych, to wówczas pomiar zarejestrowany nie będzie 50 km, tylko będzie 71 km, pomimo tego, że dana osoba jechała 50, jechała prawidłowo. Co więcej, proszę Państwa, po tych zdjęciach, i to też żeśmy się zajęli, tu mówię, z początku żeśmy walczyli, powiedzmy, w osamotnieniu, ale od <clears throat> marca tego roku do sprawy przyłączyli się posłowie Prawa i Sprawiedliwości, poseł Andrzej Jaworski, poseł Zbyszek Kozak i już zaczynamy dalej ten temat drążyć. Proszę Państwa, jest jeszcze inne niebezpieczeństwo. Sobie nie zdajecie sprawy. Mając te firmy prywatne, dostają nieco innego, tylko dostają wszystkie wasze dane osobowe. Dostają zdjęcie samochodu i powiedzmy, jeżeli ktoś jedzie superklasy Mercedesem, mając wszystkie dane, więc ile ta informacja jest wartościowa dla zorganizowanych grup przestępczych. Proszę Państwa, to co się robi w tej chwili, nie ma nic wspólnego z jakimkolwiek bezpieczeństwem. To jest zwykłe łupienie ludzi.